Przeważnie reggae porusza moją wyobraźnię, bezwładnie oddaję cały sens, reprezentuje się pokaźnie, rozważnie, odważnie i poważnie. Bo mnie to pisanie przyciąga jak neodymowy magnes. Przeważnie reggae porusza moją wyobraźnię, bezwładnie oddaję cały sens, reprezentuje się pokaźnie, rozważnie, odważnie i poważnie. Bo mnie to pisanie przyciąga jak neodymowy magnes. Zamiast patrzeć w monitor, rysuj w mieście na murze. Masz duże pole do popisu, ogromne podwórze. Porusz swoją wyobraźnią tak jak moją muzyka. No chyba, że wybierasz tę złą drogę, tak z tego wynika. Lub zapisuj jak najlepsze pomysły. No chyba, że talent i twórczość już dawno w tobie wyschły. Żaden umysł ścisły z uniwersytetu nie stworzy tego, co stworzeni po to człowieku. Od życia więcej oczekuj niż jest ci dane. Mówisz, że chcesz być jak Adamek, mieć dom jak zamek. Tylko się zastanów, czy chcesz być tak bardzo znany i kiedy wchodzisz w tłum uliczny, tak obgadywany. Przeważnie reggae porusza moją wyobraźnię, bezwładnie oddaję cały sens, reprezentuje się pokaźnie, rozważnie, odważnie i poważnie. Bo mnie to pisanie przyciąga jak neodymowy magnes. Przeważnie reggae porusza moją wyobraźnię, bezwładnie oddaję cały sens, reprezentuje się pokaźnie, rozważnie, odważnie i poważnie. Bo mnie to pisanie przyciąga jak neodymowy magnes. I ten czar już pryska, bajka się skończyła.
Kariera sprowadziła do zera, zrobiła z ciebie frajera. Wczoraj chciałeś stać w ringu, ściany do łóżka co ranek. Dzisiaj zburzyli ten zamek, ukradli złotą bramę. Tego nie złapała żadna z kamer. Po co one były, jak nie wiesz kto, nie wiesz co, żarty się skończyły. Chciałeś być bokserem, wiedz, że życie to walka. Stałeś bezczynnie, walczyłeś graniem w bilarda. Twoje życie wywróciła w pokerze karta. Już po sześciu miliardach z tego jesteś jeszcze bardziej znany. Ci, co chcą mieć za dużo, zawsze zostają sami. Przeważnie reggae porusza moją wyobraźnię, bezwładnie oddaję cały sens, reprezentuje się pokaźnie, rozważnie, odważnie i poważnie. Bo mnie to pisanie przyciąga jak neodymowy magnes. Przeważnie reggae porusza moją wyobraźnię, bezwładnie oddaję cały sens, reprezentuje się pokaźnie, rozważnie, odważnie i poważnie. Bo mnie to pisanie przyciąga jak neodymowy magnes. Mówię co widzę, dwunasty, o tym ta płyta, w szóstym pierwsze projekty i nie wiedziałem o emisji u ciebie w głośnikach. W mojej głowie wciąż muzyka i ta magia na bitach. Patrzę, jak rodzi się ogień z małego płomyka. Chwytasz studio plus mikrofon, ukojenie. To moje życie, w którym nie bywam często na scenie. Lecę na wenie, wylewam co we mnie drzemie. Mogę robić to co ja chcę, to jest dla mnie wyróżnienie. Mam osiemnaście lat, długa droga jest przede mną, lecz już wiem co będzie towarzyszyć tej drodze na pewno. W tym rytmie jedność, to rytmu słowa zapisane. Merytoryczna burza, baz i stopa, co powalą w ścianę. Ramię w ramię do przodu, mimo losu przeciwności. Bit prowadzi wszystkich ziomków i oddala od rzeczywistości. Piszę o D Do radości, gdzie jest obiecany Eden, został tylko jabłko zmiażdżone ludzkim gniewem. Łączy dziś polskie osiedla. Bit oparciem dla ziomków mimo wiatru i zaniedbań. To dla wszystkich tych, co wiedzą, co to uczucia. Czuję muzykę w sercu i nie patrzę na utarg. Łączy dziś polskie osiedla. Bit oparciem dla ziomków mimo wiatru i zaniedbań. To dla wszystkich tych, co wiedzą, co to uczucia. Czujemy muzykę w sercu i nie patrzymy na utarg. Bit oparciem, bit oparciem. Bit oparciem, bit oparciem. Bit oparciem, bit oparciem. Bit oparciem, ej weź bądź twardziel. Trzyletnia praca, trzyletnia inwestycja. Owocem pierwszy album i satysfakcja wiekuista. Mówią, że to sława, Hes się zgadza. Próżna wizja, to musi siedzieć w sercu, a to co mówią to fikcja. Wplątani w sieć zazdrości chcieliby na drabinę wskoczyć, a ja pamiętam tygodnie na czczo w studio od rana do nocy. Prosty, zwykły chłopak, który może cię zaskoczy. Jestem Szymon, za marzeniami szukałem tej drogi między blokowiskami, nie hajsem, a skrajnościami, problemami, owianymi dreszczami. Niech to zostanie między nami. Dążyć do celu do góry schodami, mimo że zaraz nasz kraj obrzuci nas prohibicjami. Wzrasta agresja, coraz mniejsza pensja, presja. Czy to ponadludzka siła, czy ludzkości kwestia? Jest tak nie inaczej, więc złodzieja opłacę. My mamy ten beat, to jedyne oparcie. Łączy dziś polskie osiedla. Bit oparciem dla ziomków mimo wiatru i zaniedbań. To dla wszystkich tych, co wiedzą, co to uczucia. Czuję muzykę w sercu i nie patrzę na utarg. Łączy dziś polskie osiedla. Bit oparciem dla ziomków mimo wiatru i zaniedbań. To dla wszystkich tych, co wiedzą, co to uczucia. Czujemy muzykę w sercu i nie patrzymy na utarg. Bit oparciem, bit oparciem. Bit oparciem, bit oparciem. Bit oparciem, bit oparciem. Bit oparciem, ej weź bądź twardziel. Bit oparciem, oparciem, bit oparciem, ej weź bądź twardziel. Aj, aj. Bit oparciem, bit oparciem, bit oparciem.
Przyznasz mi rację i odetchniesz z ulgą.
Łączy dziś Polskę. Pamiętasz tamte czasy, to pierwsze spotkanie, pierwszą wspólną rozmowę w osobowościach.